Ktoś ci to musi powiedzieć. Wiesz co, nic nie rób, bo inni są lepsi. Nie uda ci się. Wiesz, już wszystko zostało zrobione. W ogóle jaki pomysł ci absurdalny przyszedł do głowy, że ty byś mógł to zrobić? Nie, tego się nie da zrobić. Sorry, ale taka prawda. Cześć, z tej strony Ewelina i dzisiaj będziemy mówić o blokujących przekonaniach. Właśnie. Co ci się odpala, kiedy ktoś tak by ci powiedział, że coś ci się nie uda i że to w ogóle bez sensu? Wiesz co? Na przykład są osoby, które jak im się mówi, nie da się, odpalają się i ci pokazują, że da się zrobić. Ja jestem taką osobą właśnie, która to nie możesz, właśnie odpala we mnie takie schematy. Ale nie zawsze tak było i nie zawsze we wszystkich sytuacjach, ale są osoby, które jeśli im powiesz, nie uda ci się, nie umiesz, zostaw to, to rzeczywiście to zostawiam. Ale szkopuł jest w tym, że co innego, jak ktoś nam powie takie rzeczy, a co gorsza, jak my sobie sami to mówimy i sami w to wierzymy. I słuchajcie, dzisiaj drugi dzień, kiedy właśnie pracujemy z przekonaniami. Wczoraj mówiliśmy sobie, co to są te przekonania i że można je zastąpić na pozytywne. Teraz ten odcinek będzie taki bardzo intymny, można powiedzieć, bo opowiem Wam o czymś moim prywatnym. Słuchajcie, rozpoczęłam moją działalność na YouTubie bardzo, bardzo niedawno, z przerwami i wiecie co? I po kilku miesiącach mam bardzo małą ilość subskrypcji, bardzo małą ilość komentarzy, w ogóle bardzo małą też oglądalność. I Ewelina jeszcze sprzed jakiegoś czasu najprawdopodobniej by zamknęła kanał i może by popłakała, może by stwierdziła, no rzeczywiście to wszystko bez sensu, bo to już jest za późno, inni są lepsi, inni potrafią się wypowiadać, przekazywać wiedzę, no a ja nie. I to być może być prawdą, że inni są lepsi, no to jest fakt, no są lepsi, że ktoś potrafi lepiej przekazać wiedzę, to też fakt. Że już wszystko zostało powiedziane, to nieprawda. Kiedyś bym została z tymi właśnie przekonaniami i by mnie już tu nie było. Z racji, że lekcję z przekonaniami mam już odrobioną, wiem na jakim etapie się zatrzymuje osoba, która ma złe przekonania i nie umie z nich wyjść. Okej, no to rozważmy temat mój.
Inni są lepsi. Pewnie, inni są lepsi. Ale nie każdy jest lepszy na samym początku. Ci lepsi też nie byli bardzo dobrzy na samym początku. Czyli jeśli nie będziesz próbować, to nigdy nie będziesz lepszy, bo po prostu skończysz. Możesz powiedzieć, inni są lepsi, ale jestem na początku mojego procesu i jeśli mi na czymś zależy, to i nie rzucę tego dzisiaj, to z każdym dniem będę lepszy w tym, co chcę robić. Czy to jest praca nad związkiem, czy to jest budowanie kanału, czy to jest budowanie firmy, czy to jest jakaś misja, to jest praca nad sobą. No właśnie, najgorszy jest ten głos w nas. Niby cichy, a jednak taki dominujący. Nie umiesz, nie dasz rady, nie uda ci się. I jak to właśnie jest, no nie? Że tego niby głosu nie słychać, a nasze decyzje właśnie są oparte na tych naszych przekonaniach. Teraz pomyśl sobie sytuacje, które ci się wydarzyły, z których mogłeś skorzystać, mogły być dla ciebie furtką, mogły być dla ciebie szansą, może jakiś awans, może zmiana pracy, zmiana miejsca zamieszkania, jakaś podróż, coś, co było dla ciebie marzeniem, nie wiem, zakup domu, jakaś okazja, ale stwierdziłeś, że nie dasz rady, że to nie dla ciebie i po prostu porzuciłeś ten sen, to marzenie, ten projekt, ten plan, tą okazję. I jak się potem czułeś? Ja wiem, jak się czułeś. Nie za komfortowo. Oczywiście dałeś sobie 1000 wymówek, w które uwierzyłeś, że tak musiało być, ale ten dyskomfort, to uczucie zostało, prawda? Ale jeśli już wiemy, że przekonania czasami nie są nasze, my je gdzieś tam odziedziczyliśmy albo gdzieś zapożyczyliśmy, a stały się nasze, tak? Tak jak rozmawialiśmy w pierwszym odcinku. I kiedy sobie to uświadomimy i uświadomimy sobie też, że rzeczywiście te nasze przekonanie, jeśli się na chwilkę zatrzymamy, możemy przekształcić na pozytywne, które da nam wiarę, które da nam siłę, wow, no to jest mega, mega super, mega narzędzie do realizacji trudnych rzeczy. Nikt nie mówi, że będzie łatwo, a jeśli się poddasz, jeśli zarzucisz, jeśli rzucisz to dzisiaj, tylko dlatego, bo uważasz, że się nie uda, że nie jesteś dobry w czymś, to pozostanie z tobą to uczucie takiej straty, rezygnacji i przede wszystkim przestaniesz wierzyć w siebie. Kiedy natomiast wiesz, że przekonanie ma cię chronić. Przekonanie to jest tylko głos w twojej głowie, który ma cię chronić, które zawsze dawało ci alibi w trudnych sytuacjach dla ciebie.
Ale dzisiaj możemy nad tym popracować. Weź kartkę i długopis. Ja wiem, że ciężko jest ci... Nie, dobrze, weź kartkę i długopis. Nie, no naprawdę weź. Zostaw ten telefon, zrób pauzę i idź po tę kartkę i długopis, bo to jest bardzo ważne, żebyś zrobił to ćwiczenie. Nie robisz go dla mnie, zrób to dla siebie, okej? Dla ciebie, bo jestem pewna, że są sytuacje w twoim życiu, z którymi chciałbyś się zmierzyć, ale nie wiesz jak. To zacznij od tego, od przekonania. Kiedy już wziąłeś tą kartkę i długopis, bo najlepiej mieć kartkę i długopis, to zaczynamy pisać. Napisz sobie tak na tej kartce: nie mogę. I wypisz wszystko, co ci wchodzi do głowy. Nie mogę wziąć urlopu. Nie mogę zapisać się na siłownię. Nie mogę poprosić o awans. Nie mogę szczerze porozmawiać. Nie mogę być liderem. Nie mogę schudnąć. Nie mogę zacząć nagrywać filmów na wideo na YouTube, bo nie mam doświadczenia i obawiam się tego, tak? Teraz sobie zapisz, to nie dla mnie. I wszystko. To nie dla mnie, bo inni są lepsi. To nie dla mnie. Nie umiem. Nie umiem. Nie umiem rozmawiać, nie umiem wypowiadać się publicznie, nie umiem być konsekwentny, nie umiem być asertywny. Zapisz wszystko, co według ciebie nie umiesz. Dobrze, super. Obok tego zdania napisz, w jakiej sferze życia właśnie to ci się pojawia. Czy to jest zdrowie, czy to są finanse, czy to jest rodzina, czy to jest związek, czy to jest praca, czy to jest twój rozwój osobisty. I teraz przyjrzyjmy się temu. Przyjrzyj się porządnie. Popatrz, to są twoje nawyki myślowe. Myśli, które powtarzałeś wiele razy i stały się one faktem. Z prawdą objawioną. Tak długo je powtarzałeś, że uwierzyłeś, że tak jest. No dobrze, no to zacznijmy powoli jeden po jednym odhaczać. Powiedzmy, że napisałeś sobie w pracy, nie nadaje się na lidera. Jesteś liderem albo na przykład chciałbyś być kierownikiem, nie wiem, pracujesz w sklepie, chciałbyś być kierownikiem sklepu, bo na przykład wiesz, jak ten sklep powinien być zarządzany, czego potrzebują pracownicy, jak byś zrobił. Dzisiaj wiesz, że masz takiego szefa, którego na przykład nie lubisz i widzisz jego błędy. Uważasz, że byłbyś lepszym szefem, tak? Ale napisałeś, nie nadaje się na menadżera na przykład, albo na szefa. A gdybyś to zamienił, właśnie bardzo dobrze się nadaje na szefa, bo ja wiem, co ludziom w naszej pracy jest potrzebne.
Czyli wiedzę masz. Być może brakuje ci jeszcze troszeczkę doświadczenia, ale na przykład już masz jakąś wiedzę, więc to nie jest prawda, że ty się nie nadajesz. Możesz napisać, brakuje mi doświadczenia, ale bardzo dobrze wiem, czego potrzebują ludzie. Drugie takie często przekonanie, nie da się zarabiać na tym, co się kocha. Ile razy słyszeliśmy, z pasji nie da się żyć. Znajdź sobie normalną pracę, przestań bujać w obłokach. I wielu ludzi uwierzyło w to. I poszło do innej pracy, całkowicie niezgodne z ich talentami, z ich misją, z ich potrzebami. Tylko dlatego, że uwierzyłeś, że na pasji nie da się zarabiać. A teraz popatrz na inne osoby. Popatrz, że są osoby. Napisz sobie, napisz, komu się udało. Bo komuś się udało. Dużo ludziom się udało. Bardzo dużo ludziom się udało. Tylko dlatego, że sobie pozwolili mieć inne przekonanie. Możesz powiedzieć, dzisiaj nie wiem, jak to zrobić, ale to nieprawda, że nie można żyć z pasją. Gdybym się zastanowił, gdybym zrobił konkretny plan i podjął kroki, patrząc na moje życie, że jestem solidnym pracownikiem, że jestem punktualna, że jestem odpowiedzialna, że potrafię rozmawiać z ludźmi, że ludzie mnie lubią, że ja lubię ludzi, to z takim na przykład nastawieniem bardzo dobrze mógłbym sobie poradzić również w pracy, którą bym sobie stworzyła jako hobby. Kolejnym takim przykładem, który często słyszę, nie mogę zmienić pracy. Naprawdę? Naprawdę nie możesz zmienić pracy? Znam bardzo dużo ludzi, którzy zmieniają pracę bardzo często. To nieprawda, że nie możesz zmienić pracy. Możesz napisać na przykład, na razie na tym etapie nie czuję się, że mogę zmienić pracę, ale to nie jest prawdą, że ja nie mogę zmienić pracy, bo rynek jest bardzo otwarty. Może ja mam do popracowania nad czymś innym, na przykład na moją odwagą, czy ja się otworzę i czy zaryzykuję, ale to nieprawda, że ja nie mogę zmienić pracy. Muszę może popracować tylko nad tym, jak się na to otworzyć, jak zaryzykować. Może nawet to nie będzie wcale ryzyko, ale na przykład będzie wielka przygoda twojego życia. I będzie warto. Bogaci są chciwi. A naprawdę znasz wszystkich bogatych? A może bogaci też pomagają swojej rodzinie, swoim dzieciom, starają się też najlepiej żyć, jak potrafią. Popatrz, na jakich bogatych patrzysz. Czy patrzysz na influencerów, którzy wydają 200 tysięcy na torebkę? A może są bogaci, którzy żyją normalnie. I co to znaczy być bogatym?
Czyli każde zdanie możemy podważyć. Kolejne, nie mam czasu. Nie no, to znamy wszyscy z autopsji. I to też nie jest prawdą. Możesz napisać, ustalam inne priorytety albo nie ustalam priorytetów i dlatego nie mam czasu. Bo być może siedzę godzinami na Instagramie albo na Netflixie. Czyli jak się przyjrzę, to na pewno znajdę tą godzinkę czasu, żeby poćwiczyć. No dobrze, idziemy dalej. Zawsze trafiam na złe związki. No właśnie. Przede wszystkim związek, a czy związek to nie są różne dynamiki, czy związek to nie jest bycie razem, miłość, zakochanie, potem rutyna. Być może trzeba powiedzieć sobie, nigdy tak naprawdę nie pracowałem nad związkiem tak świadomie. Być może nie potrafię się wyrażać komunikatywnie, być może nie potrafię powiedzieć nie swojemu partnerowi. Na przykład jestem zaborczo, zaborczo zazdrosny, bo czegoś mi brakuje. Czyli ten aspekt też jest bardzo szeroki. To nie znaczy, że ty nie trafiasz na związki, jakie byś chciał. Lepiej nikomu nie ufać. Naprawdę? A może czasami lepiej komuś zaufać, otworzyć się na okazję i dopiero kiedy ktoś nas skrzywdzi, zrani, będą pierwsze objawy, że coś się dzieje nie tak, po prostu powiedzieć, że komuś lepiej nie ufać. A może im więcej zaufania dajemy komuś, to druga osoba też się bardziej otwiera na nas. No bo pomyśl sobie, jeśli ty komuś nie ufasz, to osoba tobie też nie ufa. Ty jakieś swoje sygnały wysyłasz i ta osoba automatycznie też reaguje. Ale jeśli ty komuś zaufasz, to druga osoba też czuje się, że może ci zaufać. No. Chcę schudnąć, ale sport jest nie dla mnie. Naprawdę? A ile tych sportów tak naprawdę próbowałeś? Jak długo? Być może jest jakiś sport, który byłby zgodny z tobą. Być może sport, który wybrałeś wcześniej, no nie był zgodny z tobą. Na przykład chodziłeś na siłownię, a ty lubisz być na świeżym powietrzu. Albo zacząłeś biegać w samotności, a lubisz na przykład być w towarzystwie i się nudziłeś. Być może trzeba popatrzeć, jaki sport by mnie bawił przede wszystkim i jaki sport sprawiałby mi, że ja mam nie tylko korzyści zdrowotne, ale też takie właśnie na przykład, nie wiem, zaspokojone potrzeby socjalne, przyjacielskie, relacji, bo to jest bardzo, bardzo dla nas ważne jako dla ludzi. Ja już wszystko wiem, ja już wszystko wiem.
Kurczę, jak tak słyszę, jak ktoś wszystko wie, no to jest problem, bo nie możesz nauczyć się czegoś nowego, czego nie wiesz. Bo jeśli uważasz, że wszystko wiesz, no to... Znaczy tak, przede wszystkim jest to nieprawda, że wszystko wiesz, bo nie ma takiej osoby, która by wszystko wiedziała. Nawet ChatGPT wszystkiego nie wie. Ale jeśli uważasz, że wszystko wiesz, to nie jesteś w stanie otworzyć się na nowe. Ten brak takiej, jakby powiedzieć, skromności, może powiedzieć, nie pozwala ci, żeby wejść w nowe, żeby czegoś... Ja też uważałam kiedyś, że ja też dużo rzeczy wiem, że ja już jestem taka obyta, że ja już taką mam wiedzę, a potem się okazało, że jeszcze bardzo dużo nie wiem. Na szczęście. A wiesz, dlaczego to jest super? Nie wiedzieć, bo jesteś ciągle w jakimś procesie, coś cię zaskakuje, czegoś się uczysz, rośniesz, doświadczasz i to jest pięknie nie wiedzieć. Jest w buddyzmie takie pojęcie jak umysł początkującego albo umysł dziecka, bo dziecko chłonie to, co nowe i to jest piękne. Zastanów się tutaj też właśnie nad takim przekonaniem, czego chciałbym jeszcze się dowiedzieć, co mnie interesuje, jaki ja mam zakres zainteresowań i pójdź tym krokiem, bo odkrywanie siebie naprawdę jest przepiękne. Dobrze, i dochodzimy do końca. Kiedy zrobiłeś sobie tą listę, kiedy sobie zapisałeś na każde złe przekonanie, co najmniej 2, 3 właśnie budujące, to jest już pierwszy krok do tego, żeby powoli, powoli wydeptywać sobie nowe ścieżki w naszym życiu. Ścieżki sukcesu, ścieżki zadowolenia, ścieżki, które dadzą nam spełnienie się i może jakieś też odblokowanie. Dobrze, słuchajcie, ja mam na imię Ewelina Wazny. Jeśli pragniecie, jeśli macie potrzebę właśnie podpracowania nad waszymi przekonaniami, to zostańcie tu jeszcze, bo jutro będzie kolejny odcinek ciągle o przekonaniach. Będziemy w dalszym ciągu je tam szlifować. Dzięki, że tu byliście. Jeśli uważacie, że ten odcinek może komuś pomóc, to przyślijcie tej osobie ten film. Odcinek Wam pomógł, to napiszcie w komentarzu, jakie mieliście przekonania i jakie zamieniliście. Dzięki bardzo i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.